Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić moje nowe nabytki, które nabyłem pół roku temu, lecz nagrywam je teraz z powodów takich, że wtedy nie nagrywałem, ale jednak wróciłem na kanał. No i nowymi nabytkami są, jak widać już troszkę na wstępnie, że króliki. Z królików mam 4 sztuki, 3 nabyłem, jednego już miałem i może pokażemy na wstępnie nowozelandzkiego samca. To jest samczyk nowozelandzki zeszłoroczny z czerwca. Zakupiłem go od hodowcy. Do niego samiczka jest taka. To jest mieszanka kalifornijsko-baran. Samiec kalifornijski, samica baran francuski. Chciałem mieć nowozelandzkie może i nawet parkę, ale no niestety właściciel miał tylko spokrewnione, ja chciałem niespokrewnioną parę ze sobą i zakupiłem takie. Ona już jest zakocona przez tego samczyka tutaj u góry. No więc ładne też są króliczki. Jedzonko właśnie dostałem marchewkę, tam troszkę paszki. Więc tak witaminki jakieś. No i tutaj mam następnie kolejna klateczka u góry. To jest samiczka. O, teraz lepiej widać, bo jest 8:30 z rana. To jest samiczka miniaturki. Ona już jest po pierwszym wykocie, lecz nie z moim samcem, tylko od znajomego go kupiłem. Ją kupiłem i była zakocona i to był jej pierwszy wykot, czyli tak zwana pierwiastka. No i ona urodziła jednego młodego, a teraz jest drugi raz zakocona przez mojego samca 6-7-letniego, ale wszystko dobrze jest. No, trochę tu tak ciemno, ale to jeszcze dopiero wszystko zejdzie się to słoneczko. No więc tak. Długiego filmiku też nie chcę nagrywać, bo nie jest to jakaś duża hodowla królików. A dopiero z królikami zaczynam. Może klatka nie jest też za ładna, ale dla mnie jest idealna. A tutaj mam u góry, czy na dole, przepraszam, samczyka miniaturki. O, marchew mu wypadła. To jest samczyk miniaturki. Według mnie klatki naprawdę bardzo spore. Nie jestem w stanie powiedzieć, jakie wymiary, ale bardzo szerokie i długie. Jak na samoróbkę klatkę, którą ja sam robiłem, to bardzo dobrze wyszła. O, tu samczyk ładny. To jest mój 6-7-letni samczyk. Matka miniaturka lew, a ojciec baranek francuski. Można nawet po tym nie poznać, bo żadnych właśnie tutaj tych włosków nie ma. Przy bródce nic. Ani takich oklapłych uszków. Uszki mam naprawdę malutkie. No. Króliczek spokojny, fajny. Da się pogłaskać, tylko to trochę ucieka. No więc tak. Miałem wcześniej już barany francuskie miniaturki, lecz no niestety samiec ze starości już. Ten też już ma około, żeby nie skłamać, 5-6 lat, no więc też już starszy, ale trzyma się fajnie. Bryka tu. No więc nie będę już tak długo pokazywać, bo tu nie ma co też pokazywać 6 czy 5 królików.
4 tu, 1 w domu. Tego w domu nie pokażę, ewentualnie kiedyś na szorcie jakimś. No więc tak. Tak hodowla się miewa. Jeśli chodzi o wykot, jeśli kogoś to interesowało, to 13-14 marca jest wykot wstępny. Obydwóch. Nie wiem, czy to jakoś się różni między miniaturką a dużą, czy jakoś te wykoty są późniejsze, jakby nie mam pojęcia, ja z królikami dopiero zaczynam i no. No więc tak. No więc może wypuścimy sobie kury i coś opowiem o kurach i też będę kończył ten film, bo nie chcę nawijać za dużo, bo też niektórym nie chce się takich też długich filmów oglądać. No więc zaraz się widzimy u kurek. No więc jesteśmy u kurek tutaj, na wybiegu chodzą kaczki francuskie i gęsi są gdzieś tam na skarbce i perliczka tu została, widzę, że na noc, tutaj skórka raukany też na noc została, na drzewach śpią. A jeśli chodzi o kaczki i gęsi, to w oddzielnym pomieszczeniu są, dlatego że przez tą tutaj dziurę jakby się nie mieszczą. No więc wypuszczamy kurki. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że jest strata w hodowli, bo zdechła mi, czy nie zdechła, tylko jastrząb mi zabił kurę nioski. Niestety. Ale z tego co słyszałem po sąsiadach, że bardzo tutaj u mnie dużo jest jastrzębi i coś je bierze tutaj. Jak nie lis, to jastrząb i można oszaleć. No więc tak. Tak się miewa hodowla. Tamten biały perlon to jest, on ma właśnie z tymi nogami coś problem, nie wiem czy wspominałem. Zostawiłem go. No muszę perliczki jakieś kupić, bo mam tylko dwa samice, teraz trzy samce aż. Jeszcze to jest spokrewniony ze swoją matką. No więc muszę coś kupić. No więc tak się miewa tu hodowla. Kurki wychodzą sobie na jedzenie. O, tutaj jest mój jeden z najstarszych kogutów. On ma już ponad 3-4 lata. Może nie jest aż taki najstarszy, ale no. Jeśli chodzi o nagrywanie filmiku z gołębiami, jeden tam widz się mnie zapytał. Na razie nie będę nagrywać, będę bliżej wiosny, może tak w połowie marca, początek kwietnia, bo teraz przeparowuję wszystkie pary i bo po prostu mi się zmieszały te z tymi, te z tymi, a tak nie chcę za bardzo. Jeśli chodzi o lęgi u gołębi, też mam takie mieszane parki, niektóre rasowe mieszane parki mam i gilki mają u mnie dwa jajeczka, gołębie. Widynek z pocztową, taką mam parkę mieszaną, bo chciałem zobaczyć, jakie młode wyjdą. Mają jednego młodego. Pawiki miały u mnie też jajka, ale no niestety zaziębiły, jak były mrozy jeszcze. No więc tak, o, gąski przyszły. Więc tak tu się miewa. Trochę błotka jest, bo napadał deszcz. Więc tak.
Też muszę je tu zgonić, bo ja zapomniałem teraz, że muszę zamykać tą furtkę tu, bo mi jastrząb łapie. Chyba że po prostu furtkę na stawek zamknę. Więc tak tu się hodowla miewa u mnie. No nic, nie będę zadłużał tematu. Do następnego, no i cześć.